Patrzcie, co do nas tutaj idzie powoli.
Nasz przedostatni dzień w Czarnogórze. Jutro wracamy do Polski. Ponieważ mamy jeszcze trochę czasu, jedziemy zobaczyć miasto położone na południe od nas o nazwie Ulcinj.
Pojechaliśmy na najdłuższą plażę piaszczystą w Czarnogórze. Jedną w sumie z nielicznych piaszczystych, bo tutaj głównie kamieniste.
Tylko że też chciałabym tutaj zaznaczyć, że piaszczysta, ale ten piasek jest taki dosyć brudny, jakby brązowy, szary. Jest to to samo co w Polsce, czyli w Polsce mamy takie ładne, generalnie mamy w Polsce ładne plaże. Wydaje mi się, że nawet ośmieliłabym się powiedzieć, że mamy najładniejsze plaże. Zgodzisz się ze mną?
Ośmielę się zgodzić.
Ośmielę się zgodzić. A ośmieliłbyś się nie zgodzić.
No, to by było.
No i generalnie zobaczymy, co tutaj się dzieje. No, powiem Ci, że mięciutki piaseczek. Trochę jest może brązowy.
Piasek też w wodzie.
No, przepraszam. No, szczerze powiedziawszy, taki Bałtyk trochę, nie? Ludzie zbierają, butelki chyba. Chyba też pozbieram, myślę. Chodźmy tam dalej, zobaczymy. Łagodne wejście do morza oraz piasek sprawiają, że Wielka Plaża jest idealnym miejscem dla rodzin z dziećmi, ale i dla nas była idealnym miejscem i odpoczynkiem od kamienistych plaż. Trzeba podkreślić, że plaża ta znajduje się na samym południowym skrawku Czarnogóry, co sprawia, że jest tu cieplej niż na północy.
A tam do was macha Karolinka. Szczęśliwa, bo plaża jest piaszczysta, woda dość płytka. Nawiasem mówiąc, Karolinka nie umie pływać, więc dla niej idealnie. Ogólnie długo tutaj nie będziemy, przyszliśmy na krótko, chcieliśmy po prostu zobaczyć, jak wygląda ta plaża. Znalazłem ją na Google.
Jak wcześniej mówiłem, jest najdłuższa piaszczysta plaża w Czarnogórze. No i w ogóle jedna z nielicznych piaszczystych. Głównie to są kamieniste. Tutaj kawałek dalej, tam już powinna być granica z Albanią. Myślę, że tak dziesięć kilometrów, może dwadzieścia, mamy do granicy z Albanią. No i spadamy do dobrej wody. Trzeba zjeść obiad. Po obiedzie pomyślimy co dalej.
Jezus Maria. Nie gadaj.
To jest koliber, no zobacz. Poleciał.
Nagrywasz film?
Teraz będzie bardzo duża. Uważaj, teraz będzie mega duża. Mega. O Boże.
Ło! Dzisiaj oto nasz ostatni dzień w Czarnogórze. Dzień w Czarnogórze, który jest dniem TikToka. Nasza TikTokerka Karolina, Karla, Królowa. Jak się nazywasz na TikToku?
Królowa Karolina druga.
Królowa Karolina druga. Właśnie dzisiaj robi całą sesję TikToków.
Właśnie już mi się kończy, kurde, ten, bateria.
A to nasz pontonik na, na drinki.
Dobra, nagramy teraz Be-Watcha, co?
Tylko drink, drinka brakuje, ale spokojnie. Potem się jakiś znajdzie.
Chodząc ulicami Starego Miasta, spotykamy tutaj mnóstwo restauracji. Samo Stare Miasto wraz ze swoimi murami obronnymi położone jest nad samym Adriatykiem, przez co są tutaj piękne krajobrazy.
Miasto to prawdopodobnie założyli greccy koloniści. Wtedy też powstała tu pierwsza twierdza, która dała podwaliny zachowanym do dziś fortyfikacjom.
Wzdłuż brzegu jest plaża, przy której jest pełno sklepów, restauracji, klubów i pubów. A samo miasto ma swój wyjątkowy orientalny klimat. Można tutaj spotkać kościoły, jak i meczety, których tutaj widzieliśmy najwięcej spośród czarnogórskich miast. Zapewne jest to spowodowane tym, że dużą część mieszkańców stanowią Albańczycy, a do samej granicy w linii prostej z Albanią jest około piętnastu kilometrów.
Troszkę mała latarnia morska. O, to jest plaża.
To wychodzimy?
Zobaczmy.
Gdzie ładniej?
Nie wiem.
Zobaczmy tam.
No chyba za to chyba już podjedziemy tym samochodem.
Ale tu już się sam wyskoczyć, bo tam nie umie się zatrzymać. Tam?
Nie wiem, ja już nie wiem. Głodna jestem.
Gdzie tam idziemy?
No nie wiem już, no.
No to dawaj tędy. Możemy tędy zejść na dół.
A nie byliśmy tam?
Nie wiem.
No byliśmy, bo mieliśmy ten motor.
Wiesz, ile miałeś siły? Wcześniej? Wcześniej też wbiegałaś tutaj.
No jak to by się zachce się pokazać, zobaczymy.
Co zobaczymy?
Jak pewnie wejdzie, to się szybko biegło. Dół?
Tak. Nad wodą będę chciał to nagrać. Dźwięk.
No, zładowany telefon, na to mogę nagrać film. Nie topisz.
Nie wiem, czy lubią, ale pieniądze na pewno mają.
Niemcy bogaci. A Polacy co? Nie bogaci, bogaci.
No właśnie nie.
No ale Polacy nie są uważani chyba za jakiś bardzo biedny naród.
Porównaniu. No coraz więcej jest pieniędzy w portfelach Polaków, ale jednak nie tyle co u Niemców.
No tak, chyba, że...
Zobacz tych Turków, których widzimy co jakiś czas na niemieckich blachach, jakim samochodami jeżdżą.
No tak. Spadam.
Coś spada.
Spadam.
Ciesz się, że w dół, a nie w górę.
Ładne to miasto jest.
O, fajne to jest, zejście. Zobacz, jak super to wygląda.
Ale kebaba to bym zjadł. To jest w ogóle... To jest w ogóle ta piekara.
Jaką chcesz bułkę?
Z dodatkami.
Bierzemy jedną? Czy pizzę chcesz kawałek?
Przy drugiej stronie też masz, nie? Chcesz pieska? Ha, ha, ha.
Ostatni dzień w Czarnogórze, wracamy do Polski. W ostatniej chwili udało się załatwić dokumenty od weterynarza. Trochę poszedł nam na rękę. Ale jak do tych dokumentów odniesie się Straż Graniczna, tego nie wiem. Dlatego na wszelki wypadek nie będę się chwalić, że pod nogami w transporterze mam kicie. Trasa powrotna prowadzi nas przez Serbię, dalej przez Węgry, gdzie w Budapeszcie zrobimy nocleg. I następnego dnia wcześnie rano ruszamy do Słowacji. Następnie wjeżdżamy do Polski, kierunek Warszawa.
A taką mamy drogę do granicy z Serbią. Naprawdę jest konkret.
Wjechaliśmy właśnie do pięknej Serbii, przejechaliśmy przez granicę Czarnogóry z Serbią. No i teraz będziemy zwiedzać Serbię. Kicia bardzo ładnie spała na granicy. Teraz się troszkę obudziła, będzie pewnie zwiedzała zaraz auto. Niedługo wyjdziemy z nią na krótki spacerek, usiądziemy sobie gdzieś w Serbii.
Pokazać, jak jedziemy.
No i zobaczcie, jakie piękne widoczki.
Jest godzina dziewiąta rano. szesnaście stopni. Już jest dużo chłodniej niż w Czarnogórze. Przekroczyliśmy już jakieś sto kilometrów temu, może trochę więcej, granicę i zobaczyliśmy, że jakaś ładna zatoka tutaj jest, jeziorko znaczy się. A zobaczymy, jak wygląda. To jest już była rzeka, stamtąd szła i coś takiego tutaj mamy. O, proszę. Wygląda mega, nawet kolor taki ładny.
Chłodno już jest, trzynaście stopni. trzynaście czternaście. No tu widać jakieś pozostałości komunizmu. Nie wiem, o co tu chodzi. Zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. O, tam widzę chyba jakieś restaurację w tym miejscu. A tu chyba jakaś taka tama jest. Tędy idzie. No i co kombinatorka zrobisz teraz, co? Prowadzisz? O, że migacz chcesz wrzucić. No, będzie gleba. No i witamy na Węgrzech. Razem z naszym trzecim pasażerem.
Powiem Wam szczerze, że jako osoba chora na raka i leczona paliatywnie, bałam się tego wyjazdu. Bałam się, że będzie mi gorąco, bałam się, że będzie mi słabo, bałam się, że nie znajdę nigdzie szpitala, jak coś mi się stanie. Jednak Konrad był tym motorem napędowym w całym tym wyjeździe. Czyli dzięki niemu mogłam tak naprawdę wyjechać i nie bać się tego, że coś się starzy.
Ej, mała. Skoczek.
Mała, dzisiaj mi się śniłaś, że po torach chodziłaś. Chciałabym Wam powiedzieć, żebyście spełniali swoje marzenia i jeżeli chcecie coś osiągnąć, to to osiągniecie za wszelką cenę. Tylko musicie w to bardzo mocno wierzyć. My Wam serdecznie dziękujemy, że byliście z nami w ciągu tej dwutygodniowej podróży. Mamy już plany na kolejną, tym razem będziemy mieli lepszą kamerę, więc i Wam będzie się lepiej oglądało. Podpowiemy Wam tylko, że będzie to Bliski Wschód, a gdzie konkretnie, to zobaczycie w swoim czasie. Zachęcamy Was do komentowania naszych filmów. Jeżeli na przykład wiecie już, gdzie polecimy, podzielcie się z nami w komentarzu. Gorąco Was pozdrawiamy i do zobaczenia. Oczywiście prosimy Was o subskrypcję oraz lajka. Dzięki, pozdrawiamy.